W co warto inwestować? Ile trzeba mieć pieniędzy, by to robić i czym jest dywersyfikacja? Nazywam się Paweł Olszowik, zapraszam Cię na pierwszy odcinek cyklu o racjonalnym inwestowaniu, w którym poszukamy odpowiedzi na te i inne pytania. Na samym wstępie muszę dodać, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem. Dziś pomówimy m.in. o tym, jak je ograniczać i jak dopasować instrumenty oraz strategie do naszych konkretnych potrzeb. Inwestowanie może mieć różne znaczenie dla różnych osób. W pewnym sensie można to rozumieć jako rezygnację z bieżącej konsumpcji na rzecz niepewnych korzyści w przyszłości. Przykładowo, zamiast wydać 5000 zł na wakacje lub nowy telewizor, można zdecydować się na inwestycję, która może, ale nie musi, przynieść korzyści finansowe w przyszłości. Jednym z przykładów inwestycji może być założenie lokaty w banku. W tym przypadku zazwyczaj nie mówi się o ryzyku, ponieważ środki na lokacie są gwarantowane przez Bankowy Fundusz Gwarancyjny, co oznacza pośrednią gwarancję ze strony państwa. Jednakże ze względu na niskie ryzyko bankructwa banku, oprocentowanie kont oszczędnościowych i lokat jest zazwyczaj bardzo niskie. W obecnych czasach w wielu bankach oprocentowanie nie przekracza kilku procent, podczas gdy inflacja to już nawet kilkanaście procent. Oznacza to, że realna wartość oszczędności maleje w miarę upływu czasu. Przejdźmy więc do konkretów. Ile pieniędzy powinniśmy mieć, by zacząć inwestować? Czy jest to czynność zarezerwowana wyłącznie dla bardzo zamożnych osób i bez wolnych kilkuset tysięcy nie ma sensu zaczynać? Nie. Inwestować powinniśmy już od małych kwot. Jeśli tylko udało nam się wypracować nawyk oszczędzania i na naszym koncie pojawiła się nadwyżka, której nie będziemy potrzebowali na bieżące potrzeby w najbliższym czasie, to warto te pieniądze zainwestować. Nawet jeśli mówimy o kwocie rzędu tysiąca czy nawet kilkuset złotych. Okazuje się bowiem, że wiedza dotycząca instrumentów finansowych, modeli biznesowych, firm, analizy danych finansowych, stóp procentowych, inflacji czy psychologii inwestowania może okazać się bardzo przydatna w podejmowaniu codziennych decyzji, pracy na etacie czy rozwoju własnej firmy. Traktujmy więc inwestowanie nie tylko jako pomnażanie majątku, ale również zdobywanie nowej wiedzy. Warto też zakładać, że z czasem wartość naszego portfela inwestycyjnego będzie rosła, a doświadczenie zdobyte w inwestowaniu małych kwot przygotuje nas psychicznie do zarządzania większymi środkami. Każdy z nas powinien zakładać, że państwo nie zapewni nam godnego życia na emeryturze i nie jest to tylko problem Polski. Każdy powinien myśleć długoterminowo o zbudowaniu swojego portfela inwestycyjnego, który będzie mógł wykorzystać na starość lub przekazać dzieciom i wnukom. Powinniśmy na początku sumiennie określić, ile środków możemy zainwestować oraz uwzględnić, jak ewentualna strata wpłynie na naszą ogólną sytuację finansową. Kwota przeznaczona na inwestowanie o większym ryzyku powinna pochodzić z oszczędności, których utrata nie zagraża naszej stabilności finansowej.
Inwestowanie pożyczonych pieniędzy lub środków przeznaczonych na konkretne cele, takie jak wakacje, studia czy spłata kredytu, jest mocno niewskazana. Już na początku taka inwestycja jest obarczona zbędnym obciążeniem emocjonalnym.
Przed wydaniem pierwszych pieniędzy warto się do tego przygotować. Można zacząć od książek, internetowych materiałów edukacyjnych czy śledzenia wydarzeń rynkowych. W stockwatch.pl większość informacji dostępna jest za darmo. Na stronie znajdziecie wiadomości giełdowe, notowania akcji i obligacji, dane finansowe czy forum inwestorskie. Pierwsze transakcje mogą być zapisane po prostu na kartce. Sprawdźcie po czasie, czy to, co obstawialiście, przyniosłoby Wam zysk czy stratę i postarajcie się zrozumieć dlaczego. To nic nie kosztuje.
W takim razie, w co inwestować, by walczyć z szalejącą inflacją? Sytuacja rynkowa wymusza na Polakach szukanie wyższych stóp zwrotu, ale związane jest to z koniecznością akceptacji wyższego ryzyka. Niestety często dajemy się wtedy nabrać na agresywny marketing, który mówi o wysokich zyskach bez ryzyka. Kiedy już zrozumiemy, że oszczędności trzymane na nieoprocentowanych kontach z każdym dniem tracą na wartości, możemy w pogoni za szybkim i dużym zarobkiem łatwo wpaść w pułapkę. Chodzi mi tu o źle dobrane do naszej wiedzy instrumenty finansowe. Z pewnością natknęliście się na agresywny marketing jakiejś platformy do handlu kryptowalutami, która obiecywała ogromne zyski, ale z jakiegoś dziwnego powodu nie wspominała o ryzyku związanym z taką inwestycją. Nie twierdzę, że każda kryptowaluta to gwarancja straty, ale wahania na tym rynku są na tyle duże i często oderwane od fundamentów, że nie mogę polecić takiego sposobu na próbę pomnażania majątku komuś zupełnie początkującemu. Podobnie rzecz ma się na Forexie, a więc na rynku walutowym, gdzie możemy zarabiać na obstawianiu zmiany kursu walut. Tu problem jest taki, że często gramy na dźwigni, co można porównać do inwestowania na kredyt. Inwestując 100 zł możemy zająć pozycję wartą na przykład 3000 zł, a więc 2900 dokłada broker. Jeżeli więc wartość wzrośnie do 300, osiągamy 100% zysku, ponieważ nasz wkład to jedynie 100 zł. Problem w tym, że mechanizm działa również w drugą stronę i równie szybko możemy stracić włożoną stówkę. Niestety, jak pokazują statystyki, znacznie częściej realizuje się ten drugi scenariusz. Z drugiej strony wciąż dużą popularnością cieszą się inwestycje w aktywa widoczne i namacalne. Osoby posiadające odpowiednie środki finansowe często decydują się na zakup nieruchomości. Od pustych działek po mieszkania i domy, od pasywnego czekania na wzrost ceny po wynajem nabytego lokalu. Wśród Polaków popularne jest błędne przekonanie, że na nieruchomości nie da się stracić. W rzeczywistości trzeba znać się na rynku, aby kupić w atrakcyjnej cenie i drożej sprzedać. Trzeba pamiętać również o kosztach notariusza, ewentualnego remontu, podatkach czy o stosunkowo długim procesie poszukiwania obiektu transakcji, zakupu, poszukiwania nabywcy i finalne sprzedaży. W przypadku wynajmu można trafić na ludzi niewymagających zbyt wiele czasu, ale również na problemowych, zalegających z płatnościami i wykorzystujących polskie prawo, które faworyzuje najemców.
Osoby dysponujące mniejszymi środkami wybierają zwykle pomiędzy obligacjami i akcjami. Technicznie inwestowanie w te aktywa jest stosunkowo łatwe, powszechnie dostępne i możemy to zrobić od ręki. Można to robić bezpośrednio lub za pośrednictwem wyspecjalizowanych podmiotów, takich jak na przykład fundusze inwestycyjne. Czym więc są wspomniane obligacje? W uproszczeniu jest to udzielenie pożyczki na określony czas, na przykład roku czy 5 lat. Kupując obligacje skarbowe, pożyczamy pieniądze państwom, a korporacyjne przedsiębiorstwom. W ten sposób możemy pożyczać również bankom czy samorządom. W zamian za udzielenie pożyczki otrzymujemy wynagrodzenie, czyli oprocentowanie. Kwota pożyczki zwracana jest po ustalonym czasie. Co ważne, taką pożyczką można handlować. Dla przykładu pożyczam firmie X 1000 zł, oprocentowanie wynosi 5%, czyli 50 zł rocznie, a termin wykupu przypada za 5 lat. Po 2 latach inwestycji mogę sprzedać komuś swoją obligację. Zatrzymuję 100 zł odsetek za 2 lata, kiedy byłem właścicielem pożyczki, a nabywca kupuje prawo do otrzymania 150 zł w kolejnych 3 latach. Firma X przez 5 lat płaci odsetki, a po upływie tego okresu zwraca 1000 zł aktualnemu obligatariuszowi. Trzeba jednak pamiętać, że sytuacja firmy może zmienić się w ciągu tych 5 lat. Przekonali się o tym inwestorzy, którzy nabyli obligacje firmy Getback. Gdy na jaw wyszły oszustwa i problemy finansowe, drastycznie wzrosło ryzyko, że firma nie będzie w stanie wykupić obligacji. W obliczu ryzyka utraty 1000 zł nikt nie chciał posiadać obligacji, które dają odsetki na poziomie kilkudziesięciu złotych rocznie. Przed zawieszeniem obrotu na giełdzie za 1000 zł długu spółki płacono kilkaset złotych. Inwestorzy nabywający obligacje w tej cenie liczyli na to, że spółka wyjdzie z kłopotów finansowych i w dniu wykupu wypłaci całą kwotę pożyczki. Oznaczałoby to kilkaset procent zysku. Osobom zaczynającym przygodę z inwestowaniem polecałbym więc na początek zainteresować się obligacjami skarbowymi, emitowanymi przez nasze państwo. Te z zasady uznawane są za jeden z najbezpieczniejszych sposobów inwestowania. Mało kto bowiem zakłada całkowite bankructwo Polski, a gdyby taki czarny scenariusz miał się ziścić, to niewypłacone odsetki z obligacji byłyby pewnie naszym najmniejszym zmartwieniem. Skarb Państwa oferuje nam całkiem szeroki wybór obligacji. Mamy tu możliwość kupna obligacji ze stałym oprocentowaniem lub takim, które jest liczone na podstawie wskaźnika inflacji. Wybierając taki papier będziemy więc teoretycznie zawsze do przodu. Ciekawą opcją są to obligacje rodzinne, dostępne dla beneficjentów programu 500+. Jeśli temat obligacji Was interesuje, koniecznie dajcie znać w komentarzu, a być może w przyszłości poświęcimy temu zagadnieniu osobny film. Sprawdźcie też zakładkę na naszej stronie, gdzie poczytacie więcej na temat tego instrumentu. Załóżmy jednak, że jesteśmy w stanie zaakceptować większe ryzyko, mając nadzieję na wyższą stopę zwrotu. Wówczas możemy zainteresować się akcjami. Czym one są? Otóż najprościej mówiąc, zakup akcji oznacza, że stajemy się właścicielem części przedsiębiorstwa. Celem zakupu akcji przez inwestorów indywidualnych jest najczęściej chęć zarobienia na wzroście ich ceny. Możemy również shortować akcje, czyli obstawiać, że ich wartość spadnie i zarabiać na tym, gdy tak się stanie. Długoterminowi inwestorzy z kolei często kupują akcje firm, które wypłacają dywidendy, a więc dzielą się z akcjonariuszami wypracowanym zyskiem. Akcje możemy kupić za pomocą konta maklerskiego. Jego otwarcie jest bardzo proste. Wielce prawdopodobne, że Twój bank ma je w ofercie, dzięki czemu już w kilka minut możesz takie konto założyć bez wychodzenia z domu.
Na stronie głównej stockwatch.pl sprawdzicie gorące wzrosty i spadki spółek z danego dnia.
Specjalny algorytm portalu działa przez całą sesję i uwzględnia szereg parametrów, aby ocenić, na których walorach aktualnie dzieje się coś ciekawego. W tabeli sprawdzicie również notowania głównych indeksów. Ciekawą opcją jest stworzenie listy obserwowanych spółek, dzięki czemu szybko sprawdzicie, co dzieje się w firmach, którymi się aktualnie interesujecie. Stworzenie takiej listy jest funkcją darmową, ale wymaga założenia konta. Konto jest darmowe i zakłada się je bardzo szybko. Wystarczy login, mail i hasło.
Kolejnym sposobem na inwestowanie małych kwot jest wykorzystywanie funduszy inwestycyjnych. Oddajemy w ten sposób nasze pieniądze specjalistom, którzy inwestują je w zamian za określone wynagrodzenie. W uproszczeniu do wyboru mamy takie, gdzie płacimy zarządzającemu funduszem za próbę wybrania aktywów, które najbardziej zyskują na wartości lub takie, które odwzorowują zachowanie np. średniej 20 największych spółek na warszawskiej giełdzie. Do dyspozycji mamy fundusze bezpieczne, lokujące pieniądze wyłącznie w bankach, ale również szeroki wybór funduszy lokujących środki w różnych aktywach, obligacjach, akcjach czy surowcach. Minusem tego rozwiązania jest m.in. wysokość wynagrodzenia oraz model jego naliczania. Najczęściej zarządzający portfelem otrzymuje wynagrodzenie niezależnie od swoich wyników, czyli nawet gdy jego inwestycje przynoszą straty. Stosunkowo niskie wynagrodzenie pobierają fundusze pasywne, które odwzorowują jedynie zachowanie wybranej klasy aktywów. Na początku wspominałem, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem. Może się bowiem okazać, że akcje, które kupiliśmy, zamiast zyskać, zaczynają tracić na wartości. Jeżeli zdecydujemy się je odsprzedać za cenę niższą niż zapłaciliśmy przy zakupie, to, co niestety oczywiste, stracimy. I taka sytuacja niestety ma miejsce bardzo często. Dlaczego więc mimo to nadal wielu inwestorów stawia na inwestowanie aktywne? Ponieważ pasywne pozwala zarabiać i tracić jedynie w tempie rynku, który odwzorowuje fundusz. Inwestorzy wierzą, że uda im się wybrać na przykład akcje, które będą rosły szybciej niż średnia dla tych aktywów. Niezależnie od tego, czy inwestujemy samodzielnie, czy przez pośrednika, stawiamy na model pasywny czy aktywny, ważne jest, aby pamiętać o ryzyku towarzyszącym wszystkim inwestycjom. Zawsze należy liczyć się z tym, że możemy stracić zainwestowane środki. Pamiętajmy, że głównym celem inwestowania w akcje jest osiągnięcie całkowitego zysku z serii transakcji. Indywidualne transakcje mogą przynosić zarówno zyski, jak i straty. Podobnie jak w biznesie. Istotne jest to, aby zyski z udanych transakcji przewyższały straty z nieudanych operacji. Jak więc kontrolować to ryzyko i zmniejszyć szanse na utratę zainwestowanych środków? Wśród inwestorów znane jest powiedzenie, że nie wkłada się wszystkich jajek do jednego koszyka. Dywersyfikacja polega właśnie na różnicowaniu portfela pod różnymi względami, aby obniżyć jego ryzyko. Możemy podjąć decyzję, że cały nasz portfel będzie składał się jedynie z najbezpieczniejszych aktywów, takich jak lokaty. Dodanie do niego np. obligacji korporacyjnych powoduje zwiększenie ryzyka, ale tak jak wskazywałem wcześniej, w ślad za nim zwiększa się również oczekiwany zysk. Dywersyfikacja może jednak przebiegać na różnych poziomach. Pożyczanie pieniędzy firmie przez obligacje jest ryzykowniejsze niż założenie lokaty w banku. Pożyczanie małej firmie bardziej ryzykowne niż pożyczanie Orlenowi. Pożyczenie 10 firmom po 1000 zł jest mniej ryzykowne niż pożyczenie jednej całych 10 tysięcy. Podobnie sytuacja wygląda przy zakupie akcji. Na GPW notowane są spółki różnej wielkości, a crowdfunding upowszechnił inwestowanie w znacznie ryzykowniejsze startupy, które nie są notowane na giełdzie.
Możemy skupić się na jednej branży lub wybrać kilka, a także dodać do portfela spółki zagraniczne. Jak widać, mamy dużą swobodę w dopasowaniu poziomu ryzyka do naszych potrzeb i preferencji. Podstawą skutecznego inwestowania jest posiadanie zróżnicowanego portfela, który ogranicza ryzyko do akceptowalnego poziomu i jest elastyczny, umożliwiając wykorzystanie pojawiających się okazji inwestycyjnych. Połączenie inwestowania z pasjami, zainteresowaniami lub zawodem może być korzystne. Posiadając wiedzę w określonej dziedzinie, łatwiej jest zrozumieć działalność spółek związanych z tą branżą. Inwestor z ekspertyzą w danej dziedzinie może uzyskać znaczną przewagę nad innymi uczestnikami rynku. Eksperci są zgodni. Jeżeli Twoje inwestycje nie dają Ci spać, to znaczy, że podejmujesz zbyt duże ryzyko w stosunku do swoich umiejętności i charakteru. Staraj się podejmować świadome decyzje inwestycyjne. W rozważaniach dotyczących racjonalnego inwestowania rady dotyczące kontrolowania ryzyka nie są zaskoczeniem. Trzeba jednak pamiętać, że dywersyfikacja jest jedynie narzędziem, które każdy inwestor powinien wykorzystać w najlepszy dla siebie sposób. Kontrola oznacza świadomy wybór. Jeżeli chcesz maksymalizować ryzyko i walczyć o maksymalny zysk, nikt nie zabroni nam postawić wszystkiego na jedną kartę. Nie ma również rozwiązań uniwersalnych. Jeżeli w jakiejś dziedzinie mamy przewagę nad innymi uczestnikami rynku, skupienie się na niej może okazać się racjonalnym ograniczeniem ryzyka wbrew ogólnej zasadzie dywersyfikacji. Ostateczną decyzję musicie podjąć sami. W końcu to Wy i tylko Wy odpowiadacie za swoje pieniądze. Jeżeli temat inwestowania Was zainteresował, to poza śledzeniem naszego kanału na YouTubie i fanpage'a na Facebooku serdecznie zapraszam na stockwatch.pl, gdzie czeka na Was cała masa artykułów, z których wyciągniecie dużą dawkę finansowej wiedzy. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, na jakim etapie ścieżki inwestycyjnej jesteście. Czy stawiacie dopiero swoje pierwsze kroki? A może macie już rozbudowany portfel ETF-ów albo akcji czy obligacji? Za dziś dziękuję serdecznie. Widzimy się już niebawem. Cześć!